To nagranie, znane w sieci również pod nazwą Sasquatch w mgle, jest uważane za jedno z najbardziej klimatycznych ze względu na unikalne połączenie dziecięcej beztroski z nagłym pojawieniem się czegoś niepokojącego. Oto szczegółowe rozwinięcie tej historii. Scena rozgrywa się na terenie przemysłowym lub na obrzeżach rosyjskiego miasta, prawdopodobnie na Syberii, gdzie gigantyczne rury ciepłownicze biegną nad ziemią. Jest środek zimy, a krajobraz jest całkowicie biały.
Alright. These guys are playing on some tubes.
Atmosferę potęguje bardzo gęsta, nisko zawieszona mgła, która sprawia, że dźwięki są stłumione, a widoczność ograniczona do kilkudziesięciu metrów.
Don't ask me why. What?
Dzieci biegają po rurach, traktując je jak plac zabaw, a osoba filmująca, prawdopodobnie starszy brat lub kolega, dokumentuje ich wygłupy.
Dude, I don't... What? I'm not seeing it.
W pewnej chwili jedno z dzieci zatrzymuje się w pół kroku na szczycie rury i wyciąga rękę w stronę otwartego, ośnieżonego pola.
Where'd it go? Where is it though? No way.
Jego reakcja jest natychmiastowa i przepełniona dziecięcą szczerością, nie ma tu mowy o przygotowanym żarcie.
Where'd it go?
Słychać podekscytowane, ale i podszyte strachem głosy.
Let's go. I don't know where it is.
Co to jest? Patrzcie tam. Dzieci nie uciekają od razu, lecz są zafascynowane ruchem w oddali.
Oh my god. Oh my god, what is that?
Gdy obiektyw przesuwa się w kierunku wskazanym przez dziecko, z mlecznej mgły wyłania się czarna, kontrastująca ze śniegiem sylwetka.
What is that thing? This is history right here.
To, co sprawia, że nagranie jest przekonujące, to sposób poruszania się postaci.
Don't tell me that's a Yeti.
Sylwetka jest znacznie wyższa od dorosłego człowieka. Idzie idealnie wyprostowana, co odróżnia ją od niedźwiedzia, który na dwóch łapach porusza się niezdarnie i chwiejnie. Mimo że zapada się w głębokim śniegu, porusza się z dużą lekkością, jakby ciężar jej ciała nie stanowił przeszkody. Jej ramiona wydają się długie i lekko kołyszą się wzdłuż tułowia. Kolejne nagranie z Tofino w Kolumbii Brytyjskiej jest jednym z najbardziej cenionych w społeczności badaczy kryptozoologii, ponieważ pochodzi z czasów przed erą powszechnych, zaawansowanych efektów cyfrowych i zostało zarejestrowane przez osoby, które same siebie określały jako twardych sceptyków. Bracia wybrali się na spacer z kamerą w głąb dzikich lasów otaczających Tofino, które słyną z ogromnych drzew i gęstego poszycia. Ich celem było sfilmowanie niedźwiedzia czarnego lub jelenia, zwierząt pospolitych w tym regionie. Nagranie zaczyna się od gwałtownego szarpnięcia kamerą. Świadkowie szeptem komunikują sobie, że coś tam stoi. Zaledwie kilkanaście metrów od nich, między grubymi pniami drzew, stała potężna, ciemna postać.
Okay, uh, this is where we were when we just saw fifteen minutes ago a live, I don't know, some sort of humanoid thing, I don't know.
To, co wyróżnia tę historię, to intensywność kontaktu.
Uh, right by that tree over there, over there.
Według relacji świadków, nie uciekała na dźwięk łamanych gałęzi, co zazwyczaj robią niedźwiedzie czy jelenie.
Yeah, that one. Uh, we saw it. Let's go see if we can count. I don't know. Okay.
Bracia mieli wrażenie, że zostali namierzeni przez drapieżnika lub inteligentną istotę, która analizuje ich kolejny ruch. Opisali ją jako masywną, o szerokich barkach i głowie osadzonej nisko na tułowiu, brak wyraźnej szyi, co jest klasycznym opisem Sasquatcha, gdy jeden z braci, wiedziony adrenaliną i ciekawością, chciał zrobić kilka kroków w stronę gęstwiny, by uzyskać lepsze ujęcie, drugi zareagował niemal agresywnym szeptem: zostań, cofnij się.
W ich głosach słychać autentyczne przerażenie, które pojawia się, gdy człowiek zdaje sobie sprawę, że nie ma do czynienia ze zwykłym zwierzęciem. Mężczyźni wycofali się o około pięćdziesiąt metrów, nie spuszczając wzroku z miejsca, w którym widzieli postać. To wycofanie się było kluczowe, czuli, że ich obecność jest niepożądana, a istota jest wystarczająco duża, by stanowić śmiertelne zagrożenie. Ruchy w zaroślach. Świadkowie podkreślali, że sposób, w jaki postać się oddaliła bezszelestnie, mimo swojej ogromnej masy, był najbardziej nienaturalny. Według nich postać Stefino miała proporcje człowieka, długie nogi, krótszy tułów, a nie niedźwiedzia, krótkie nogi, masywny brzuch. Incydent ten pozostaje jedną z najmocniejszych przesłanek za istnieniem Sasquatcha na wyspie Vancouver. Jason, doświadczony piechur prowadzący kanał Happy Mountain Trekkers, zaplanował tę wyprawę jako standardowy test sprzętu i pokaz umiejętności przetrwania. Wybrał się w góry Appalachów, teren znany z gęstych lasów i bogatej fauny. Dzień przebiegał rutynowo, Jason nagrał rozbijanie namiotu, przygotowywanie posiłku nad ogniskiem oraz rzeźbienie drewnianej łyżki, co miało uspokoić widzów i wprowadzić sielankowy klimat. Już podczas zachodu słońca Jason usłyszał dziwny dźwięk dochodzący z oddalonego szczytu. Wtedy jeszcze zbagatelizował to, uznając, że to echo niosące głos ptaka lub przesuwających się kamieni. Jednak prawdziwy niepokój zaczął się po godzinie dwudziestej pierwszej, gdy wyłączył kamerę i próbował zasnąć. Około godziny dwudziestej drugiej ciszę nocną rozdarł dźwięk, który Jason określił jako całkowicie obcy dla tego ekosystemu. W nagraniu, które zarejestrował chwilę później, widać jego autentyczne przerażenie. Głębokie dudnienie kojarzone z dużymi naczelnymi. Metaliczne kliknięcia, które porównał do komunikacji dinozaurów z filmu Park Jurajski.
I've never heard anything like that in my life. It sounded like a mix between a,
To nie był ryk niedźwiedzia ani wycie wilka, dźwięk miał strukturę sugerującą wysoką inteligencję lub specyficzną budowę krtani istoty, która go wydawała około północy.
almost like a pig, some kind of, no, I'm not even, I hate to even say it, but a pig, an ape, and the calls almost sounded like how the velociraptors <laughs> communicate with each other on Jurassic Park.
Sytuacja stała się jeszcze groźniejsza. Jason usłyszał kroki, nie były to chaotyczne ruchy małego zwierzęcia, ale rytmiczne stąpanie dwóch lub trzech istot, które zdawały się okrążać jego obozowisko, zachowując bezpieczny dystans od zasięgu światła ogniska.
I've never heard anything like that.
Kiedy Jason chwycił latarkę i zaczął nerwowo omiatać nią ścianę lasu, w kadrze kamery pojawiło się coś, czego on sam w tamtym momencie nie dostrzegł. W lewym dolnym rogu ekranu, tuż przy ziemi, na ułamek sekundy pojawiły się dwa jasne, świecące punkty.
Whatever it is, it sounded like there was two or three of them, and it started
Internauci klatka po klatce analizowali ten moment.
on the other side of my camp, went around my perimeter.
Odległość między oczami sugerowała drapieżnika o szerokiej czaszce. Jasność odbicia wskazywała na zwierzę nocne, takie jak wilk lub kojot. Jednak ich zachowanie, absolutna cisza i taktyczne okrążanie namiotu wydało się wielu osobom nienaturalne.
Jason przetrwał noc, praktycznie nie mrużąc oka. Rano nagrał krótką aktualizację, w której przyznał, że czuje się skrajnie wyczerpany i zdezorientowany. Co najdziwniejsze, mimo tysięcy komentarzy od widzów wskazujących na świecące oczy w jego materiale, Jason nigdy nie opublikował kontynuacji ani nie odniósł się do tych dowodów wprost. To milczenie sprawiło, że film stał się bazą dla wielu teorii, od spotkania z nieznanym gatunkiem zwierzęcia, po bardziej paranormalne wyjaśnienia. Matt jest znany z ekstremalnych wyzwań, ale to zadanie było inne, opierało się na lokalnej legendzie i osobistym ostrzeżeniu przyjaciela, który twierdził, że w tej konkretnej jaskini doświadczył czegoś paranormalnego. Jaskinia znajdowała się głęboko w australijskim buszu, a jedynym sposobem na dostanie się do środka było zejście po potężnym, grubym łańcuchu, który ktoś zamontował tam przed laty. Matt celowo nie zabrał wody, co narzuciło mu presję czasu. Musiał znaleźć źródło wewnątrz wilgotnych ścian jaskini, aby nie doznać odwodnienia. Po zejściu na dół Matt zaczął eksplorować wąskie tunele, przeciskając się przez szczeliny, w których ledwo mieściły się jego ramiona. Już wtedy czuł się nieswojo, wspominając o wrażeniu bycia obserwowanym. Prawdziwy horror zaczął się jednak około godziny dwudziestej trzeciej, gdy Matt usiadł w jednej z komór, by zjeść kolację, puszkę fasoli.
That is beautiful. Baked beans in a haunted cave.
W absolutnej ciszy jaskini, gdzie każdy dźwięk jest wzmocniony przez echo, nagle usłyszał wyraźny metaliczny brzęk.
Oh my f***ing God. That was the sound.
Dźwięk dochodził z szybu wejściowego. Był to odgłos uderzania ciężkich ogniw łańcucha o skalną ścianę.
That is the sound. Did you hear that? Look at my, look at my arms.
Matt wielokrotnie podkreślał, że łańcuch jest zbyt ciężki, by poruszył go jakikolwiek przeciąg.
I got full goosebumps.
Co więcej, wewnątrz jaskini nie było czuć żadnego ruchu powietrza. W pewnym momencie Matt pokazuje do kamery swoje przedramiona.
Look at my, look at my arms. I got full goosebumps.
Są całe pokryte gęstą gęsią skórką. Sytuacja pogorszyła się około od pierwszej do drugiej w nocy. Matt, będąc głęboko w systemie jaskiniowym, zaczął rejestrować dźwięki, które nie pasowały do kapiącej wody czy osiadających skał.
It's the chains moving when I climb down the ladder.
Były to rytmiczne syknięcia i szeptane dźwięki, które brzmiały jak zniekształcona ludzka mowa.
It's a big, heavy, thick chain.
Strach przed spotkaniem z agresywnymi bezdomnymi, członkami jakiejś sekty lub czymś nienaturalnym stał się tak silny, że Matt uznał, iż nie dotrwa do pełnego słońca w głębi jaskini.
Wind can't move that. Okay, well, I've got my backpack back on and I'm booting on out of here. I just heard a sound.
Choć wcześniej planował tam spać, spakował ekwipunek i zaczął powolny odwrót w stronę wyjścia, co chwilę odwracając się za siebie z latarką.
That's, it's not normal. It's definitely not a normal sound, and I'm scared shitless. I'm not gonna lie. Um, that sound,
Gdy tylko pierwsze promienie słońca dotarły do wlotu jaskini, Matt wspiął się po tym samym łańcuchu, który wcześniej wydawał dźwięki.
it was not normal. Uh, I've been, it's probably about two hours.
Po wyjściu na powierzchnię był wyraźnie roztrzęsiony i blady. Choć nagranie stało się wiralem, Matt złożył publiczną obietnicę swoim widzom. Nigdy więcej nie wróci do tej jaskini, a samo miejsce pozostanie nieujawnione, aby nikt inny nie narażał się na to, co tam przebywa. Historia Johna z kanału M Y Lost Lake to podręcznikowy przykład sytuacji, w której myśliwy staje się zwierzyną. To, co miało być spokojnym biwakiem w dziczy, zmieniło się w trwającą blisko godzinę próbę nerwów w całkowitej izolacji.
John rozbił obóz w regionie słynącym z największej populacji niedźwiedzi czarnych na świecie, okolice Chip Lake.
Well, I am living every solo camper's nightmare right now.
Wybrał miejsce wyjątkowo odosobnione, dziką polanę, na której nie było zasięgu telefonicznego, co oznaczało, że w razie ataku nie mógł wezwać żadnej pomocy.
Um, there appears to be an animal of some kind pacing around my tent. It's the middle of the night.
Choć był doświadczonym podróżnikiem, popełnił jeden krytyczny błąd.
I woke up at three A M and just couldn't sleep.
Zostawił kluczyki do samochodu wewnątrz auta, które stało zaledwie kilka metrów za namiotem.
And then around three thirty, it uh, I started to hear the pacing sound.
Drzwi pojazdu były zablokowane, więc jego jedyna bezpieczna forteca stała się dla niego niedostępna.
And forty-five minutes later, it's still
O godzinie trzeciej nad ranem John obudził się z niewyjaśnionym poczuciem niepokoju. Pół godziny później usłyszał to, czego boi się każdy biwakowicz, rytmiczne, ciężkie stąpanie po wyschniętych liściach i gałęziach. W przeciwieństwie do małych zwierząt leśnych, które poruszają się szybko i chaotycznie, ten gość stąpał powoli i z dużą masą. Zwierzę zaczęło krążyć wokół namiotu, zbliżając się na odległość zaledwie kilkunastu centymetrów od cienkiej warstwy nylonu, która oddzielała Johna od drapieżnika. John chwycił kamerę i szeptem dokumentował sytuację.
To face threats from other humans than from animals. However, in this case, the footsteps John heard didn't sound human.
Przeżywam właśnie koszmar każdego samotnego obozowicza. Coś krąży wokół mojego namiotu od czterdziestu pięciu minut.
Staying calm, he showed viewers some of the items he brought for protection, including a bear spray, an axe, and an air horn.
Nie przestaje pacyfikować terenu, wiedząc, że jest uwięziony w namiocie. John zaczął metodycznie układać swój arsenał obronny.
Toward the end of the video, John mentioned that his car was parked right behind the tent, but realized he couldn't find the keys, likely having left them inside the vehicle.
Spray na niedźwiedzie, odbezpieczony i gotowy do użycia w razie rozdarcia namiotu.
This added to the tension, as he was effectively trapped in the tent without a quick escape option.
Siekiera, trzymana mocno w dłoni jako ostatnia linia obrony, czarnym niedźwiedziem, agresywnym łosiem, czy może pumą.
Despite the unnerving situation, John managed to sleep through the night and never discovered what had been moving around his tent.
Każde z tych zwierząt wymaga innej reakcji, a w namiocie John był całkowicie ślepy na to, co dzieje się na zewnątrz.
The mystery
Całe nagranie oddaje paraliżujący strach człowieka, który zdał sobie sprawę, że w środku nocy, w samym sercu dziczy, jest całkowicie bezbronny wobec natury. Listopadowa aura była wyjątkowo surowa, choć nie spadł jeszcze śnieg. Bagna były już skute pierwszym mrozem, co ułatwiało poruszanie się po trudnym terenie, ale czyniło powietrze lodowatym i przenikliwym. Roma i Koulie, doświadczeni myśliwi, liczyli na udane łowy, ponieważ w tym okresie stada jeleni często przemieszczały się wzdłuż granic mokradeł. Ich bazą był stary, drewniany domek myśliwski, odizolowany od cywilizacji punkt, który dawał złudne poczucie bezpieczeństwa. Mężczyźni ustalili wartę. Jeden miał obserwować teren przez lornetkę, podczas gdy drugi mógł na chwilę odpocząć lub zająć się ekwipunkiem. Cisza panująca nad bagnem była nienaturalna, przerywana jedynie trzaskiem zamrożonej wody. Nagle, około siedemdziesięciu metrów od ich pozycji, na otwartej przestrzeni bagna pojawił się ruch. Początkowo myśleli, że to duże jelenie, na które czekali, ale sylwetki, które wyłoniły się z mroku, nie przypominały żadnego znanego im zwierzęcia. Pierwsza istota była gigantyczna, pokryta gęstym, brudnym futrem. Poruszała się na dwóch nogach z nieprawdopodobną prędkością, co wykluczało niedźwiedzia. Jej postawa była lekko pochylona, a potężne ramiona pracowały rytmicznie podczas biegu.
Druga istota, znacznie mniejsza, podążała tuż obok, ale poruszała się na czterech kończynach, co sugerowało, że może to być młody osobnik lub inny gatunek towarzyszący. To, co najbardziej wryło się w pamięć Romy, to dźwięk. Nie był to zwykły ryk zwierzęcia. Było to częste, świszczące sapanie połączone z niskim, wibrującym pomrukiem, który zdawał się przenikać przez klatkę piersiową myśliwych. Widoczność była doskonała, księżyc oświetlał bagno niczym scenę, a istoty biegły przez otwartą przestrzeń ciągnącą się kilometrami. Roma, kierowany instynktem i adrenaliną, uniósł karabin i oparł policzek o kolbę, szukając sylwetki w celowniku. Czuł, że musi oddać strzał, zanim te monstra znikną w lesie. Wtedy poczuł na ramieniu ciężką, drżącą dłoń Coli. Nie strzelaj, szepnął Koulie, a w jego głosie Roma po raz pierwszy usłyszał czysty, pierwotny strach. Jeśli to trafisz i nie zabijesz na miejscu, nie dożyjemy świtu. Nie mieli pojęcia, z czym walczą. Mężczyźni opuścili posterunek i niemal biegiem wrócili do domku. Choć mieli ze sobą butelkę whisky, nie tknęli ani kropli. Siedzieli w ciemności, wsłuchując się w drapanie gałęzi o dach i wiatr, który teraz brzmiał dla nich jak jęki istot, które widzieli na bagnie. Ta decyzja o nieoddaniu strzału uratowała ich w tamtej chwili, ale jak się później okazało, była tylko krótkim odroczeniem nadchodzącego koszmaru. Po powrocie do chaty atmosfera była gęsta od niewypowiedzianych pytań. Roma i Koulie siedzieli przy małym oknie, wpatrując się w ścianę lasu, która teraz wydawała się obca i wroga. Krajobraz, który znali od lat, zmienił się w ich oczach. Każde drzewo mogło być kryjówką dla wielkiego, owłosionego monstrum. Koulie, mimo widocznego roztrzęsienia, starał się zachować zimną krew, ale co chwila sprawdzał, czy karabin jest przeładowany. To nie był ani niedźwiedź, ani wilk, powtarzał szeptem. Napięcie było tak wielkie, że kiedy wiatr silniej uderzył w okiennicę, obaj odruchowo chwycili za broń. Około północy fizjologia wzięła górę nad strachem. Koulie, czując narastający ucisk w pęcherzu, zdecydował się wyjść na zewnątrz. Roma odradzał mu to, sugerując, by zaczekali do rana, ale Koulie był pewny siebie. Mam karabin, pójdę tylko na próg. Wyszedł, trzymając broń w pogotowiu. Roma stał tuż za drzwiami, słuchając każdego szelestu. Przez chwilę panowała absolutna cisza, przerywana jedynie świstem wiatru. Nagle z głębi czarnego lasu dobiegł niski, gardłowy warkot, tak potężny, że aż zadrżały szyby w oknach. Koulie zamarł na progu, unosząc karabin. W świetle księżyca zobaczył, jak z zarośli wyłania się góra mięśni i brudnego futra. To był samiec wielkiej stopy o czerwonych oczach, które zdawały się płonąć furią. Bestia nie czaiła się, ruszyła do bezpośredniego ataku z przerażającym rykiem. Huk rozdarł nocną ciszę, a kula trafiła potwora w ramię.
Jednak zamiast powalić istotę, ból tylko spotęgował jej wściekłość. Zanim myśliwy zdążył przeładować, wielka stopa była już przy nim. Jednym potężnym zamachem łapy uzbrojonej w długie, ostre pazury, powalił Kolię na ziemię. Roma, słysząc strzał i nieludzki ryk, wybiegł z domku, ale widok, który zastał, odebrał mu władzę w nogach. Olbrzym trzymał Kolię za nogę, miażdżąc kości samym uściskiem. Przyjaciel Romy krzyczał, desperacko próbując pazurami wbijać się w zamarzniętą ziemię, by stawiać opór. Roma wycelował, ale dłonie drżały mu tak mocno, że nie był w stanie oddać pewnego strzału. Bał się, że trafi przyjaciela, który był w uścisku bestii. Wielka stopa na moment przestała biec, odwrócił swoją masywną głowę w stronę Romy i wyszczerzył kły, wydając z siebie dźwięk pełen czystej nienawiści. W ułamku sekundy potwór szarpnął Kolią i z niewiarygodną siłą wciągnął go w gęstwinę lasu. Krzyki Koli stawały się coraz cichsze, tłumione przez gęste poszycie, aż w końcu zapadła całkowita, grobowa cisza. Roma został sam na progu chaty, zlany zimnym potem, ze wzrokiem wbitym w ciemność, która pochłonęła jego najlepszego przyjaciela. Wiedział, że pójście teraz w las to samobójstwo. Wrócił do środka, zaryglował drzwi i do rana siedział w kącie z karabinem na kolanach, płacząc z bezsilności i czekając na pierwsze promienie słońca, które pozwoliłyby mu podjąć trop.